Ależ leje. Zanosi się na potop. Ależ leje.
W czasie deszczu robi się smutno.
No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
Słyszałem o twoim romansie z Shani.
Chędosz się. Nie każdy jest zafajdanym bałamutem. Niektórzy mają też głębię. No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
Rozpracowałem salamandrę.
Jasne.
Jesteś czysty. Mam dowody, że nie pracujesz dla Azara.
Ale odkrycie.
Choć wiele na ciebie wskazywało. Jakby ktoś chciał, żebym cię podejrzewał.
Nie doceniałem cię, Wiedźminie.
To błąd wielu osób.
A wiesz, coś ci powiem. Raz mogłem podpaść temu Azarowi. Gość kurewsko uwielbia antyki i różne luksusy. Jak każdy chędożony dzikus, który się dorobił. Miałem kiedyś cały transport takich rzeczy, jak się potem okazało, dla niego. Potrzebowałem wtedy pomocy straży i dałem cynk Vincentowi. Wszystko skonfiskowali. Od tego czasu potrzebuję jeszcze ściślejszej ochrony.